No nie wiem, co tam się dzieje na tym streamie. Tak. Lol, widzę siebie w telewizji. Tak, na streama patrzę. I też nie wiem. Gadam do siebie, to trochę dziwnie wygląda.
No, Gutka nie słychać nadal.
Dobrze, że nikt tego kurwa nie ogląda.
Teraz będzie mnie słychać. A jak wtedy, jak rano testowałem, to zapomniałem włączyć mikrofon.
Teraz jest good.
No bo mówię, zapomniałem włączyć mikrofon, jak rano jeszcze sprawdzałem wszystko.
No, już widzę punkt, do którego zmierzamy.
No ja robię pierwszy postój na pić i jeść.
I auta nie widać.
To niedobrze.
Nie, no jeszcze mamy 5 spotów.
Słyszę. Cholera, za mało żarcia trochę wziąłem. Bo mam w plecaku tylko... W sumie mam dwa kawałki mięcha.
Czekaj, a tu może nie być ten jeszcze, wiesz? Zobacz na mapie dayz.
Nie, to nie ten, to jeszcze może cały czas być szansa. O, koza.
Można byłoby ubić w sumie, bo ja mam mało żarcia. Gdzie tą kozę widziałeś?
No, przy mnie stoi. Ja mam 3 stejki. Nie, no to market będzie zaraz, to
A, no tak.
przeżyjemy.
Przeżyjemy. <laughs> Pożyjemy, zobaczymy, człowiek.
No, owca. Wszystko chcę, żeby je zapierdolić, nie? O, niedźwiedź syberyjski.
A ogniska same z czasem znikają, słuchaj.
No widziałem, że to z obozu poznikały.
Zostają tylko te belki, nie? Że możesz podnieść jeszcze raz zrobić.
No to dobrze, bo to syf, kurwa, był straszny tam.
Ile? 5 ognisk?
5 ognisk na sobie, kurwa. Jeszcze ani jednego rozpalić nie mogłem, nie wiem czemu.
Bo były za blisko, może się zbugowały czy coś. O, spulowałeś, albo ja spulowałem.
No pierdol, biegnę. Nie widzę.
Ty spulowałeś, bo za tobą leci.
No go nie widzę.
On jest za choinką. Czekaj, odpulował się. Dobra, teraz ja go ściągnąłem na siebie.
On...
Nie, na ciebie się spulował. Teraz jak się odwrócisz, to będziesz go widział.
Tak, widzę. Dobra, jebać ich.
Jamie Heineman.
<laughs> Heineman. To Heineman jest?
Ta.
Chujebany.
Beretowiec. A, tutaj kolejny. Zaraz ja go spuluję pewnie. O nie, nie jorgnął się. Człowieku, on goni ciebie Heinemana, ja gonię Heinemana.
Dobra, odpuścił.
Nie widzę go. O.
Odpuścił. Bo ty przebiegłeś za wzgórze, nie?
Tak. Jeszcze kawałek dalej. No, póki co nic nie widzę. Teraz zobaczymy, może jednak stoi.
Przecież dobiegasz do tej kolejnej chałupy.
No.
Trzeba by gdzieś do marketu poszukać hitpaków, bo zacznę padać.
Jak jesteś w ruchu, to nic ci się nie stanie. No, jest auto. A, odpierdolę te trupy.
To się cofnij, to je zdejmij. Spuluj je i ściągaj.
Nie, ale już tutaj jestem blisko. Tu. Jeden.
Patrz. Drugi się spulował, uważaj.
Dobra.
Leży.
No, ten kurwa nie ma wszystkich kół. I cały rozjebany.
Też tak samo jak Ural.
A. Jebany grat, kurwa.
Przejrzę trupy, może ty, może jakieś żarcie mają.
Z tej stary hatchback.
Bandaż.
Do tego wiboru teraz trzeba będzie pobiec, tam będą kolejne dwa.
Poczekaj, wezmę zobaczyć jeszcze tego trupa przejdę.
Mhm.
W zasadzie powiem szczerze, że jak się ma mało rzeczy przy sobie, to nawet się opłaca przeglądać.
No sobie.
Też bandaż.
Dobra, lecimy, zostawiamy go tutaj. No, to tak, w tamtą stronę.
Ty, ale u mnie na łbie nie widać tego noktowizora.
A masz włączony?
A ty masz włączony?
Nie.
No, ale widać u ciebie na głowie nokto.
Co?
No nie. Teraz, no, widać u ciebie na głowie noktowizor.
No bo włączałem, nie?
Czyli mówisz, że jak włączę i wyłączę, to będę miał? Nie mam.
Masz, no to buguje się, u mnie teraz masz noktowizor. O i zniknął, więc. <clears throat> Z opóźnieniem to znika z sylwetki od postaci, nie?
Marcin chyba coś na Skype'ie napisał.
Nie wiem, nie słyszałem. Ciekawe, o której będzie nasz grzesznik, kurwa. Za 5 groszy.
Nic nie mówiłem, a czy nic nie pisałem na Skype'ie.
Spoko. I co, pewnie tam już jest milion widzów, nie?
No, dwóch jest oprócz mnie. Znaczy jeden oprócz mnie, o. Bo się liczy chyba jako jeden, nie?
No coś tam Phantom ma depresję. Ale nie, to czekaj, Phantom masz ty włączony masz?
Nie.
No to nie, no to nie jesteś ty.
Lol. To może nie gadajmy o tym, bo się jeszcze ta osoba starszy.
<laughs>
Dobra, ZW.
Spoko. Tak to gdzie my biegniemy?
Grek. Wibor. Market tam jest.
No to w zasadzie na wschód sobie można cisnąć.
No, biegnę tam. Potencjalne spawny dwóch pojazdów. Potem pójdziemy na południe. I to samo mamy. Ty, weź, ogarniajmy takie szopy, kurwa, bo może się koło zespałni czy coś, nie?
Mhm. W sumie w plecaku trochę miejsca mam.
No, też mam pusty plecak.
Słuchaj, mam 10 miejsca, także wiesz.
No ja mam 20.
Koło ile by zajmowało miejsca?
Ty weź pobiegnij do tego czerwonego blaszaka po lewo. Tam sprawdź, ja sprawdzę ten. Nie, biały.
Dobra. Co mówisz, będziemy tam tą Skodę składać?
No zobaczymy, no wszystko będziemy składać po kolei, nie no.
Ale tam też jest cała rozwalona, tak?
Co?
Też jest cała rozwalona.
Ta, cała rozwalona.
Może ktoś jej nam nie gwiźnie wcześniej.
No zobaczymy tutaj, nie? Będą kolejne dwa samochody, potem kolejne trzy.
Może coś w końcu nie będzie doszczętnie rozpierdolone.
Mam głupi przebieg akurat między dwoma dobami, mam nadzieję, że nic nie spuluje. Chyba się udało.
No już ciągnę za sobą. Trzy trupy. To nie, kurwa.
To jakbyś miał Benny Hilla, to ciągnij na ten blaszak, nie?
Nie, zgubię w tym, ale ja pierdolę. Jamie Heineman za mną, kurwa, i akwizytor. Nie będzie łatwo.
No. A, tu mam w sumie dwa budynki do sprawdzenia. Bo ten blaszak jest taki mały magazynek jak jest, nie?
Mhm. Ja też właśnie w tym magazynku mam. Patrzę, co tu jest.
To patrzę, już ledwo człowieku dobiegłem, już spulowałem.
Jest to.
Jeszcze mnie dobrze nie zobaczę. Ja też co się dziwić, na pałę biegnę.
No szkoda czasu.
To no pusto zupełnie.
No tutaj tak samo.
A, bo to jest taka rozwalona, w tym nic nie będzie chyba.
Wszystkie odpuściły poza Heinemannem.
Właściwie można tu wejść na górę w sumie.
Już Wibor widzę.
O, nie jest źle. Mam fencing kita. To ja. No oczywiście musiały na mnie, na plecy wejść, nie? No, żeby to by nie było. A, nie ma nic ciekawego.